Górnik Zabrze, Legia Warszawa, transmisja tego spotkania na antenie Polskiego Radia R D C. Kiedyś mecze Górnika i Legii ważyły o Mistrzostwie Polski. Dzisiaj starcie, które może zaważyć na układzie tabeli. Te spotkanie razem skomentujemy z Tomaszem Sokołowskim. Jak ty, Tomek, wspominasz te mecze z Górnikiem? No i jak ten mecz będzie wyglądał dzisiaj twoim zdaniem?
E, Nigdy tu na Śląsk, jak Legia przyjeżdżała, nie było łatwo i przyjemnie. Ciężkie boje i wychodziłem zwycięsko i też jako przegrany, ale na pewno dwadzieścia tysięcy, nie może być jeszcze pełnego stadionu, dwadzieścia tysięcy, wyprzedane bilety, no na pewno też yy, Górnik. Pierwsza, Lukas Podolski, jak przychodził do Górnika, to była pierwsza jego bramka w meczu przeciwko Legii i na pewno Lukas Podolski też pokaże się na pewno z dobrej strony, a wiemy, no Górnik tutaj jest... Yy, Nie, nie odda tutaj pola bez walki, także patrząc na ostatnie wyniki Legii, gdzie w ostatnich trzech meczach na wyjeździe po trzy bramki traciła, czyli zapowiada się widowisko. Jednym słowem.
Polskie Radio R D C, godzina czternasta czterdzieści pięć, pierwszy gwizdek tego spotkania. Zapraszamy do wspólnego przeżywania emocji. Do usłyszenia.